Anna była typową osobą żyjącą w szybkim tempie. Codzienny pośpiech, praca, obowiązki domowe. Wszystko to sprawiało, że czuła się coraz bardziej zmęczona i przytłoczona. Wciąż borykała się z uczuciem stresu, nerwowości i przytłoczenia, które zdawały się nie mieć końca. Pewnego dnia, podczas rozmowy z przyjaciółką, usłyszała o medytacji. Początkowo nie była przekonana, jak chwila ciszy może coś zmienić, myślała. Jednak potrzeba zmiany wzięła górę. Anna postanowiła zacząć od małych kroków. Przez pierwsze dni medytowała tylko po pięć minut dziennie. Usiadła na podłodze, zamknęła oczy i skupiła się na swoim oddechu. Na początku nie było to łatwe. Myśli o pracy, niezapłaconych rachunkach i obowiązkach pojawiały się w głowie nieustannie. Jednak postanowiła nie poddawać się i codziennie kontynuować te krótkie sesje. Po kilku tygodniach zaczęła zauważać pierwsze zmiany. Stres, który wcześniej wydawał się nieunikniony, zaczął się stopniowo zmniejszać. Codzienne trudności nie znikały, ale jej sposób reagowania na nie był zupełnie inny. Medytacja nauczyła ją dystansu do codziennych wyzwań. Pozwoliła spojrzeć na problemy z innej perspektywy, z większym spokojem i opanowaniem. Anna zaczęła medytować coraz dłużej, wprowadzając też techniki głębokiego oddychania. Czuła, że każdy dzień zyskuje nową jakość. Chwilę przed wyjściem do pracy siadała w ciszy, wsłuchując się we własne myśli i emocje. Dzięki temu, gdy pojawiał się stres, potrafiła wrócić myślami do tego stanu spokoju. Medytacja przestała być tylko codziennym rytuałem, stała się narzędziem, które pomagało jej budować wewnętrzną harmonię. Morał tej historii? Czasami najmniejsze kroki prowadzą do największych zmian. W świecie pełnym pośpiechu i stresu medytacja może być sposobem na odnalezienie równowagi i wewnętrznego spokoju. Zacznij od kilku minut dziennie, a zobaczysz, jak ogromny wpływ może to mieć na twoje życie. Subskrybuj po więcej, zbuduj swoją przyszłość.